Nagła zmiana zasad, co ogłosił ZUS? Dzisiaj rano, zaledwie 15 minut temu, Zakład Ubezpieczeń Społecznych, ZUS, opublikował informację o wprowadzeniu istotnych zmian w obowiązujących przepisach dotyczących świadczeń emerytalnych. Ogłoszenie to wywołało niemałe poruszenie wśród emerytów i rencistów w całej Polsce, którzy od lat przyzwyczajeni byli do stałych procedur i zasad. ZUS zapowiedział, że zmiany mają wejść w życie już od przyszłego roku, co daje seniorom niewiele czasu na zapoznanie się z nowymi regulacjami i dostosowanie się do nich. Główne punkty zmian obejmują nowe zasady waloryzacji świadczeń, konieczność składania wniosków wyłącznie w formie elektronicznej oraz zmiany w harmonogramie wypłat emerytur i rent. Rzecznik prasowy ZUS podkreślił w krótkim komunikacie prasowym, że zmiany te są odpowiedzią na wyzwania współczesnej gospodarki i mają na celu usprawnienie funkcjonowania systemu ubezpieczeń społecznych. Dodał również, że nowelizacja przepisów pozwoli na bardziej sprawiedliwe i elastyczne zarządzanie środkami finansowymi przeznaczonymi na świadczenia. Mimo zapewnień o pozytywnym wpływie zmian, pierwsze reakcje społeczne wskazują na niepokój i niepewność wśród seniorów. W mediach społecznościowych oraz na forach internetowych już teraz pojawiają się liczne pytania, czy nowe zasady nie wpłyną negatywnie na wysokość mojej emerytury, co mam zrobić, jeśli nie korzystam z komputera, albo dlaczego zmiany wprowadzane są tak szybko, bez wcześniejszych konsultacji? ZUS zapowiada, że w najbliższych dniach udostępni szczegółowy dokument wyjaśniający nowe zasady i krok po kroku pokaże, jak seniorzy mogą dostosować się do nadchodzących zmian. Jednak już teraz widać, że wielu z nich odczuwa stres i niepewność, zwłaszcza w kontekście wymogu składania wniosków drogą elektroniczną. Wielu emerytów nie ma dostępu do internetu lub nie jest biegłych w korzystaniu z nowoczesnych technologii, co stanowi dodatkowe wyzwanie. Czy zmiany rzeczywiście przyniosą korzyści, czy okażą się kolejnym problemem dla seniorów? Odpowiedź na to pytanie poznamy w nadchodzących tygodniach, gdy ZUS zacznie wdrażać nowy system w życie. Jedno jest pewne, dziś miliony emerytów czekały na ten komunikat z napięciem, a teraz z jeszcze większym niepokojem obserwują rozwój sytuacji. Nowe zasady ogłoszone przez ZUS wprowadzają kilka istotnych zmian, które mogą znacząco wpłynąć na życie milionów polskich emerytów i rencistów. Oto szczegółowy opis, co oznaczają te zmiany. Nowy sposób waloryzacji świadczeń. Do tej pory waloryzacja emerytur opierała się głównie na wskaźniku inflacji, co miało na celu zrekompensowanie rosnących kosztów życia. Teraz jednak ZUS planuje wprowadzić model mieszany, który oprócz inflacji uwzględni także wzrost średniego wynagrodzenia w kraju. Co to oznacza dla emerytów? W latach, gdy gospodarka rozwija się dynamicznie, a płace rosną, emerytury mogą być wyższe niż przy standardowej waloryzacji inflacyjnej. Jednak w czasach stagnacji gospodarczej lub wolniejszego wzrostu płac podwyżki mogą być mniejsze niż wcześniej oczekiwano. Zdaniem ekspertów, nowy system ma na celu bardziej równomierne rozłożenie środków, ale dla wielu seniorów, którzy już teraz zmagają się z trudnościami finansowymi, taka zmiana budzi obawy.
Wymóg składania wniosków w formie elektronicznej. Od stycznia 2024 roku wnioski o emerytury i renty, a także inne dokumenty związane z ZUS, będą musiały być składane wyłącznie drogą elektroniczną za pośrednictwem Platformy Usług Elektronicznych PUE ZUS. Dla młodszych pokoleń może to być wygodne rozwiązanie, ale dla wielu starszych osób stanowi poważny problem. Nie wszyscy emeryci mają dostęp do komputera lub internetu, a jeszcze mniej osób czuje się pewnie, korzystając z takich technologii. Aby złagodzić skutki tej zmiany, ZUS zapowiada szkolenia dla seniorów z obsługi PUE ZUS, uruchomienie punktów pomocy w oddziałach ZUS, gdzie pracownicy będą wspierać osoby mające trudności z technologią. Możliwość udzielenia pełnomocnictwa bliskim, którzy będą mogli składać wnioski w imieniu emerytów. Zmiany w terminach wypłat. Harmonogram wypłat emerytur i rent, który do tej pory był stały, ma zostać zmieniony. Nowe terminy mają być bardziej elastyczne i dostosowane do cyklu finansowego ZUS. Choć szczegóły nie zostały jeszcze podane, wiadomo, że niektóre osoby mogą otrzymywać świadczenia wcześniej, a inne później niż dotychczas. ZUS obiecuje, że zmiany nie wpłyną na regularność wypłat, każda osoba będzie otrzymywać świadczenie co miesiąc, ale termin może różnić się w zależności od nowego harmonogramu. Co to oznacza w praktyce? Zmiany te wprowadzają nowe wyzwania, zarówno dla samych emerytów, jak i dla ZUS, który będzie musiał zadbać o odpowiednią komunikację i wsparcie. Seniorzy muszą przygotować się na dostosowanie do nowych realiów, co dla wielu z nich oznacza naukę nowych umiejętności, takich jak obsługa komputera czy korzystanie z PUE ZUS. Dla osób mniej obeznanych z technologią szczególnie ważne będzie, aby w odpowiednim czasie uzyskać pomoc, czy to od bliskich, czy od pracowników ZUS. Warto również zwrócić uwagę na nowe terminy wypłat, aby uniknąć zaskoczenia w budżetowaniu miesięcznych wydatków. Zmiany mogą przynieść korzyści w dłuższej perspektywie, ale najbliższe miesiące będą kluczowe dla ich wdrożenia i akceptacji przez społeczeństwo. Seniorzy z niepokojem oczekują na bardziej szczegółowe wyjaśnienia i wsparcie, które obiecuje ZUS. Reakcje społeczeństwa i ekspertów. Ogłoszenie zmian przez ZUS wzbudziło szerokie emocje i mieszane reakcje wśród różnych grup społecznych. Emeryci, organizacje społeczne, eksperci ekonomiczni i politycy szybko wyrazili swoje opinie na temat nowych zasad. Poniżej przedstawiamy szczegółowy przegląd reakcji na tę nagłą reformę. Głos emerytów, obawy i niepewność. Dla wielu seniorów zmiany wprowadzone przez ZUS są powodem do niepokoju. Część z nich obawia się, że nowe przepisy wpłyną negatywnie na ich codzienne życie. Najwięcej kontrowersji budzą waloryzacja świadczeń. Emeryci zastanawiają się, czy nowy sposób obliczania waloryzacji nie doprowadzi do zmniejszenia realnych podwyżek.
Nasze emerytury już teraz ledwo wystarczają na życie, a inflacja stale rośnie. Boję się, że ta reforma pogorszy naszą sytuację, mówi Anna Kowalska, emerytka z Warszawy. Konieczność składania wniosków online dla wielu osób starszych, które nigdy nie korzystały z komputera czy internetu, wprowadzenie obowiązku składania wniosków drogą elektroniczną wydaje się niemal nieosiągalne. Jak mam to zrobić? Nie mam komputera ani internetu, a moje dzieci mieszkają za granicą. To skomplikowane, komentuje Jan Nowak, emeryt z Wrocławia. Seniorzy wyrażają także frustrację, że zmiany zostały ogłoszone nagle, bez wcześniejszych konsultacji czy przygotowania. Wielu z nich oczekuje teraz szczegółowych wyjaśnień i wsparcia ze strony ZUS. Organizacje społeczne, krytyka i apel o pomoc. Polski Związek Emerytów, Rencistów i Inwalidów oraz inne organizacje społeczne wyraziły swoje zaniepokojenie w związku z wprowadzonymi zmianami. Przedstawiciele organizacji wskazują, że wprowadzenie nowych zasad bez szeroko zakrojonych konsultacji społecznych może prowadzić do chaosu. Obowiązek korzystania z technologii cyfrowych może wykluczyć starsze osoby, które nie mają dostępu do internetu ani nie potrafią obsługiwać komputera. Zmiany w terminach wypłat mogą zakłócić planowanie budżetu miesięcznego przez emerytów, którzy często dokładnie rozdzielają środki na podstawowe potrzeby, takie jak opłaty czy leki. Apelujemy do ZUS o wprowadzenie okresu przejściowego i zapewnienie szeroko zakrojonej pomocy dla seniorów. Nie można zostawić tych ludzi samych sobie, powiedziała Maria Nowak, prezes Związku Emerytów. Opinie ekspertów, czy zmiany są konieczne? Ekonomiści i specjaliści do spraw ubezpieczeń społecznych wskazują, że zmiany w systemie ZUS były nieuniknione w obliczu dynamicznie zmieniającej się sytuacji gospodarczej w kraju. Jednak wielu ekspertów zauważa, że sposób ich wprowadzenia pozostawia wiele do życzenia. Waloryzacja, nowy system waloryzacji, który uwzględnia wzrost wynagrodzeń, jest bardziej sprawiedliwy w dłuższej perspektywie, ale w czasach spowolnienia gospodarczego może przynieść mniejsze podwyżki. To ryzyko, które należy brać pod uwagę, mówi dr Andrzej Kowalski, ekonomista z Uniwersytetu Warszawskiego. Digitalizacja. Eksperci chwalą digitalizację procesów w ZUS, ale wskazują na potrzebę odpowiedniego przygotowania społeczeństwa. Nie można wymagać od 70 czy 80 latków, aby nagle zaczęli korzystać z internetu. ZUS powinien zadbać o odpowiednie wsparcie techniczne, podkreśla profesor Maria Wiśniewska, socjolog zajmująca się problemami seniorów. Politycy, różne perspektywy. Reakcje polityków również były zróżnicowane. Opozycja krytykuje rząd za brak przygotowania i konsultacji społecznych. To reforma wprowadzana na siłę, bez uwzględnienia realnych potrzeb emerytów, powiedział jeden z posłów opozycji. Z kolei przedstawiciele rządu bronią zmian, twierdząc, że są one konieczne dla poprawy efektywności systemu i zapewnienia stabilności finansowej świadczeń w przyszłości.
Nie możemy ignorować rosnących wyzwań demograficznych i ekonomicznych. Te zmiany są trudne, ale konieczne, stwierdził rzecznik Ministerstwa Rodziny i Polityki Społecznej. Reakcje na reformy ZUS pokazują, jak wielkie emocje wywołują zmiany dotyczące emerytur. Choć wprowadzone zasady mogą mieć pozytywne efekty w dłuższej perspektywie, obecnie budzą one wiele obaw i pytań. W nadchodzących tygodniach kluczowe będzie, jak ZUS i rząd odpowiedzą na krytykę oraz w jaki sposób pomogą seniorom przystosować się do nowych realiów.